No, sobota. To już tam dziewiętnasty chyba, tak? Yy, października dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Jedziemy nagrywać koncerty, ale po drodze musimy zajechać na zakupy. Moje ulubione sklepy Kaufland, Aldi na Wierzbowej. Obok mieszka wariat przecwelony. Świeża taśma klejąca założona na auto. Może znowu się przyklei i złapie choroszczaka. No trzeba wychowywać wariata twardą ojcowską ręką. Z dziećmi też tak jest, wiecie, że jak dziecko się nie poparzy, to się nie nauczy, nie? Musi się nauczyć na własnych błędach, na własnych doświadczeniach, że świat się na przykład z niego śmieje, albo że to boli jednak, że to na nic dobrego nie wyszło. I z przecwelonym musi być podobnie. No mami synek bez ojca wychowywany, za długo siedział w domu pod parasolem mamusi w jej małym pokoiku, tam gadając o ruchaniu matki, i tak to się skończyło, że nie ma po prostu jakichś podstawowych takich umiejętności życia na świecie. Nie rozumie, nie szanuje zasad na świecie panujących, więc trzeba go nauczyć. Wydaje mu się coś, ma urojenia, mitomana, dlatego prawa jazdy nie może zrobić, bo napady agresji, szału, jak coś idzie nie po jego myśli, czy według jego jakichś tam bzdurnych urojeń mitomańskich, e, zakłamanych wyobrażeń o świecie, to, to się obraża, więc, więc tak. Więc najpierw tradycyjnie Kaufland, potem Aldi. No i zobaczymy, czy okularki spadną, czy wyjdzie, czy z ukrycia coś będzie chciał robić. Czy znowu będzie kłamał, że policja przyjechała, a może trzeba będzie wezwać policję. A może trzeba będzie wezwać karetkę pogotowia z kaftanikiem bezpieczeństwa, także zaraz się wszystko okaże. No, ciężko, dobre miejsce do parkowania.